Dzień dobry, nazywam się Wojciech Olindziak, oto moja prezentacja, oto moja prezentacja maturalna. Temat mojej prezentacji maturalnej to wizja nieba i piekła w literaturze i sztuce, rozwijając temat wykorzystaj wybrane dzieła. Tutaj może zacznę od, od wszystkich ludzi, którzy mi pomagali. Był to...
Prezes dom, pa, pan trener Janas.
Przepraszam, był to, to pan trener Janas oczywiście, również pan, pre, pan premier Donald Tusk, Leo Beenhakker, również i także mam ich, kazali mi się powoływać, jakby coś nie poszło. No i właściwie to by było na tyle, nie mam więcej.
A ja, Wydział Dyscypliny, Wydział Dyscypliny, co mówi o kupionej prezentacji.
Również za chwilę to powiem. Właściwie nie mam zbyt dużo czasu, bo się śpieszę na samolot, gdyż tata musi już jechać do Sejmu, lecieć do Sejmu na posiedzenie Sejmu. Wydział Dyscypliny ogłosił, że w tym sezonie y, kluby, które kupiły maturę, nie zostaną zdegradowane do niższych lig.
Także jestem pełen nadziei.
Także, także jestem pełen nadziei, myślę, że dzięki temu, dzięki tej abolicji uda mi się zdać